Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj, korzystając z tego, że jestem nad morzem w Świnoujściu, chciałam Wam pokazać moją stylizację i oczywiście bluzę, którą szyłam w poprzednim odcinku. Zrobiło się naprawdę ciepło, więc skorzystamy z okazji, cieszymy się super pogodą. No i co ja mam na sobie? Tak jak widzicie, mam na sobie trencz. Jest to trencz, który, jak wiecie, pewnie dla niektórych z Was jest znany, powstał w kolaboracji Radzka i em em szop. Jest to trencz z rozkloszowanym dołem, bardzo fajny, bardzo wygodny, w konie i powiem Wam, że jak przechadzam się promenadą, naprawdę robi wrażenie. A pod spodem, pod spodem zostawiłam sobie zieloną spódnicę marki Sinsay z moją właśnie bluzą, którą szyłam w poprzednim filmie. Uznałam, że już w tym przypadku nie potrzebuję żadnych dodatków. Torebek nie lubię, jak się przechadzam, po, po spaceruję, no to nie lubię jednak, jak mi się tutaj coś majta, także zawsze to, co potrzebuję, wciskam mężowi w kieszenie, a ja wtedy mogę się cieszyć <laughs> luźnymi rączkami. Także torebki tutaj nie dobierałam. Na dole mam buty, są to właśnie takie białe trampki na, na wyższym obcasie. Jak wiecie, mam takie trampki z, kupione w Topshopie, a te kupiłam w DeeZee i powiem Wam, że są naprawdę bardzo wygodne. To jest taka krótsza wersja tych z Topshopa, także naprawdę super i dzisiaj mi idealnie tutaj pasują, bo fajnie wyglądają z białymi końmi. No i do tego jeszcze oczywiście komin em em szop z ustami, żeby gdzieś tam przełamać trochę ten wzór koni. Usta fajnie mi się tutaj wpasują, wpasowały. No więc ja wyglądam tak, idę sobie spacerować dalej. Mam nadzieję, że takie bezchmurne niebo i świetna pogoda będzie przez cały dzień. I z Wami się już żegnam. Oczywiście zapraszam na moje kolejne filmiki. Pa, pa!